Hej kochani, dzisiaj odcinek pielęgnacyjny. Obiecałam Wam w ostatnim filmie, że pokażę Wam swoją wyjazdową kosmetyczkę, więc oto i ona. Ten koszyczek wylądował w kamperze i to jest moja pielęgnacja, z której korzystam już od lipca, a mamy wrzesień, więc już ładnych parę tygodni. Mam co nieco do powiedzenia, do pokazania, ale nie będę tylko opowiadała, zrobimy sobie pełen demakijaż i pielęgnację. Mamy tutaj wszystko, czego potrzebujemy, bo będzie i demakijaż, i mycie twarzy, i nawilżanie, nawadnianie, toniki, kremy pod oczy, złuszczanie, generalnie wszystko. A, i kre- kremy z filtrem. Więc tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy i ja jestem z tej pielęgnacji super zadowolona. Wróciłam naprawdę świetną cerą e, powakacyjną, więc mogę z czystym sumieniem wszystkie te kosmetyki, które Wam dzisiaj pokażę, polecić. Jeszcze tylko mała rekomendacja, jeżeli chodzi o przechowywanie kosmetyków, to ja przechowuję w takich pudełeczkach. I to jest pudełeczko z Pepco siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. I ono charakteryzuje się tym, że ma tutaj takie przegródki, co bardzo, bardzo ułatwia sprawę w zachowaniu porządku. I ja mam posegregowaną, posegregowane nawilżenie, toniki, demakijaż i to naprawdę ułatwia. Mam tak posegregowane również kosmetyki kolorowe, pomadki, palety cieni, podkłady. Świetna sprawa, naprawdę możemy zachować porządek i nie musimy się starać o to, bo to po prostu przychodzi samo. Więc ym, mój wielki ulubieniec, jeżeli chodzi o przechowywanie kosmetyków. Mam miskę z wodą, ciepłą wodą, mam ściereczki, zestaw pielęgnacyjny przygotowany. Możemy zaczynać z pielęgnacją. Mój makijaż powstał na potrzeby tego filmu dosłownie dziesięć minut temu, po to, żebym mogła go zmyć i pokazać Wam możliwości tych kosmetyków. Oko to Mixtape i Karolina Ziętek i Tune. Słuchajcie, ja jestem po prostu zakochana w tej palecie. No, makijaż oka powstał w trzy minuty. To jest tak prosta paleta w pracy, tak intuicyjna i w ogóle te kolory są, no to jest sztos, to jest naprawdę świetny produkt, więc myślę, że powstanie jeszcze jeden odcinek, żeby pokazać Wam, jak łatwa jest praca z tą paletą. Um, dobra, wracając, um, jedziemy, słuchajcie, wieczorna pielęgnacja, moja wakacyjna, zaczynamy. Dwa słowa wstępu, dlaczego taki zestaw, a nie inny i dlaczego te kosmetyki, a nie jakieś inne. Otóż słuchajcie, w lipcu, przed wakacjami skorzystałam z opcji konsultacji kosmetologicznych na stronie Cosibella i tam są dwie opcje. Albo taka mniejsza, bezpłatna, albo taka rozbudowana wersja premium i ta premium kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych. Ale zaraz będzie pozytywna strona tej informacji. Słuchajcie, ja skorzystałam z tych konsultacji, wypełniłam formularz bardzo szczegółowo Odnośnie wieku, typu skóry, potrzeb, zapotrzebowania właśnie naszej cery, problemów, z jakimi się borykamy, co chcemy uzyskać, jaki efekt, na czym chcemy się skupić. Podsyłamy również zdjęcia w świetle dziennym bez makijażu naszej skóry i w ciągu dwudziestu czterech godzin otrzymujemy spersonalizowany plan działania. Taki program świetny będzie dla osób, które zaczynają ze świadomą pielęgnacją, które gubią się w gąszczu ilości kosmetyków dostępnych na rynku, bo jesteśmy teraz zalewani naprawdę ogromną ilością kosmetyków i ciężko jest się jakby odnaleźć w tym wszystkim. Nie wiemy, co może być nam potrzebne albo czym sobie szkodzimy, a czym możemy sobie pomóc i tutaj kosmetolog doskonale znajduje się właśnie w... to jest jej naturalne środowisko, ona doskonale wie, jakie kosmetyki są dostępne w sklepie, co będzie działało na nasze problemy, jest w stanie dobrać te produkty do naszej cery. Nie musimy od razu robić rewolucję w naszej kosmetyczce, nie musimy wymieniać wszystkich kosmetyków, możemy skupić się na jednym problemie, na przykład mamy plamy pigmentacyjne, które nam doskwierają i skupić się na tym, albo na przykład chcemy rozświetlić skórę, sprawić, żeby ona była bardziej jędrna, bardziej napięta, bardziej świetlista i na tym skupić właśnie e, wszystkie siły kosmetyków. Więc albo możemy zrobić rewolucję i ja tak zrobiłam i mam cały set, albo skupić się na jednym um, problemie. I na hasło Ania pięćdziesiąt macie minus pięćdziesiąt procent zniżki na konsultacje kosmetologiczne premium, czyli od stu dwudziestu dziewięciu złotych minus pięćdziesiąt procent, to wychodzi około sześćdziesięciu kilku i myślę, że to jest naprawdę bardzo atrakcyjna cena za to, że macie kompleksową opiekę kosmetologiczną przy doborze kosmetyków i później jeszcze trzymiesięczną właśnie tą opiekę. Fajna opcja dla osób, które zaczynają z pielęgnacją, fajna opcja na przykład też na prezent. Dobra, jedziemy z pielęgnacją. Na początek pojedziemy z makijażem, ponieważ mam cały makijaż zrobiony właśnie po to, żeby móc go zmyć i Wam pokazać. Natural Secret Micelarny Balsam Myjący. I to jest, słuchajcie, coś, co konsystencją swoją przypomina masło, ale to tak naprawdę są olejki, które świetnie się rozpuszczają. Konsystencja stała, ale wystarczy taka ilość. Rozpuszczamy w dłoniach i nakładamy na suchą twarz. I dobrze masujemy. I ta stała konsystencja właśnie pod wpływem tarcia i ciepła naszych rąk rozpuszcza się olej. Najpierw rozpuszczam sobie podkład, pomadkę, jeśli mam, dzisiaj tylko błyszczyk. Robię to bardzo dokładnie, kolistymi ruchami dojeżdżam wszędzie. I na koniec zostawiam sobie oczy.
Delikatnie pocieram również po rzęsach. I ja już czuję teraz pod palcem, że tusz właśnie się rozpuścił, więc jeszcze upewniam się, że wszystko między włoskami też zostaje tutaj potraktowane dokładnie tym mm, balsamem. Dobra, ja myślę, że wszystko zostało dokładnie rozpuszczone. Ale jedną z niewątpliwych zalet tego balsamu jest to, że został tutaj zastosowany delikatny emulgator, dzięki czemu nie mamy problemu ze zmyciem tego balsamu. Często zdarza się tak, że właśnie te produkty do demakijażu, czyli ten pierwszy krok, to są produkty tak ciężkie, właśnie oleiste, olejowe, że ciężko jest to usunąć. A tutaj wystarczy dodać odrobinę wody i produkt natychmiast zostaje usunięty z naszej skóry. To jest świetne. Dobra, teraz trochę wody i emulguję sobie dokładnie wszystko. I już na tym etapie widać skuteczność tego produktu. Zobaczcie na makijaż oczu. Praktycznie go nie ma. A pozostałość usuwam sobie ściereczką. I przystępuję do drugiego etapu, czyli e, mycie zasadnicze. I tutaj mam dwa produkty. E, opowiem o pierwszym, który naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczył i to jest Sylveco Nagietkowa Pianka Myjąca do twarzy. Delikatnie oczyszcza, utrzymuje nawilżenie i łagodzi podrażnienia. Słuchajcie, to jest świetny produkt. Zobaczcie, ta pianka jest bardzo delikatna i ona służy mi tak naprawdę do porannego oczyszczania, ale chciałam Wam ją pokazać, ponieważ jest to produkt skuteczny i niezwykle miły w użytkowaniu. Nie szczypie również w oczy, więc można sobie spokojnie tutaj przejechać. Ale za chwilę pokażę Wam jeszcze jeden produkt, który również jest świetny. A ta druga rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć do mycia twarzy, to jest Paula's Choice i to stoi u mnie pod prysznicem. To jest pia- kremowa pianka, bo to się nazywa Foaming Cleanser, czyli tak jakby pianka, ale tak naprawdę to jest krem do mycia twarzy. I to jest, słuchajcie, coś rewelacyjnie skutecznego, jeżeli chodzi o demakijaż i oczyszczanie twarzy zarazem, bo jeżeli mam taki lekki makijaż, że nie mam ochoty używać balsamu, że czuję, że to już będzie za dużo, a zazwyczaj w ostatnich dniach właśnie takie makijaże noszę bardzo, bardzo lekkie, to ta pianka super skutecznie usuwa wszelkie zanieczyszczenia. Naprawdę jest świetna, nie podrażnia oczu, jest bardzo delikatna, jest ultra skuteczna, jest mega wydajna, po prostu świetny produkt, niestety trochę droższy, ale jest opcja też zakupu mniejszej pojemności w no, o wiele atrakcyjniejszej cenie. Ja mam tą pojemność większą, no i to już jest koszt powyżej stu złotych. W tym kremie znajdziemy między innymi argininę, kwas hialuronowy, ceramidy i ekstrakt z aloesu, czyli osoby nawet o bardzo wrażliwej skórze mogą z niego spokojnie korzystać. I słuchajcie, teraz mamy produkt petardę.
Złuszczanie skóry. Ja od dłuższego czasu nie używam takich mechanicznych peelingów, złuszczam skórę w inny sposób, albo delikatnymi peelingami gommage, albo właśnie produktami tego typu. I mam tutaj markę Skintra. To jest marka, której ja wcześniej w ogóle nie znałam. Ona została założona przez ekspertów, kosmetologów, dermatologów we współpracy z, ze sklepem Cosibella i powstało osiem produktów. Między innymi właśnie ten hitowy produkt, jakim jest Destruktor, peeling kwasowy całoroczny. Zapaliła mi się czerwona lampka i mówię, kurczę, to może być coś fajnego. I mamy tutaj kwas migdałowy dwudziestoprocentowy, kwas kojowy, on hamuje tyrozynazę, czyli zapobiega powstawaniu przebarwień. Mamy kwas traneksamowy w dwóch procentach, etylowaną formę witaminy C. Przykuł moją uwagę tutaj ten opis całoroczny, ponieważ możemy go stosować i latem, i zimą, nie przejmując się um, tym, że nasz nowy naskórek zostanie odsłonięty i będziemy właśnie narażeni na promieniowanie słoneczne i tym samym będziemy mm, przyczyniać się do tego, żeby, że powstają nam przebarwienia i tutaj właśnie tak nie jest. To stężenie kwasów mm, daje nam tyle, że działamy właśnie mm, przeciw plamom, rozjaśniamy skórę, wygładzamy naskórek, działamy przeciwzmarszczkowo, działamy przeciwtrądzikowo i jeszcze zapobiegamy powstawaniu mm, tych plam. Także jest to naprawdę świetny kosmetyk i po powrocie z wakacji z przyjemnością z niego korzystam i robię sobie właśnie taką kurację mniej więcej raz w tygodniu. Tu jest dołączona pipetka i to jest produkt, który ma formę taką żelową. To jest taki ciągnący się glutek. Nakładam na całą twarz i pozostawiam na około dziesięć minut. Po upływie dziesięciu minut usuwam ten kwas wilgotną ściereczką, ale możecie też umyć twarz pod bieżącą wodą. Kolejny krok to tonizowanie skóry. I słuchajcie, toniki, jak ja się cieszę, że ja wzięłam te toniki ze sobą na wyjazd. One mi, mam wrażenie, uratowały skórę. Mam dwa. Nasza polska marka Polemika oraz marka Clochee. Pierwsza, pierwszy kosmetyk, który miałam w ogóle w swojej kosmetyczce z marki Clochee. Nigdy wcześniej nie miałam z tą marką nic wspólnego, nigdy nic nie testowałam. I ja stosuję dwa naraz. Tak mocno potrzebowałam właśnie w Chorwacji nawilżenia i nawodnienia. Ten jest w atomizerze i on automatycznie sprawia taką ulgę skórze. On jest taki delikatny, taki przyjemny, fajny jest ten atomizer, jest taką mgiełką bogatą. I zaraz natychmiast kładę ten tonik. I wciskam go mocno w skórę, tak jakbym chciała wepchnąć to nawilżenie do środka.
Wracając do toniku Polemika, sobie weszłam na stronę, żeby poczytać trochę o tej marce i to jest w ogóle fajna, przyjemna historia, ponieważ stworzyła ją kobieta, która w momencie, kiedy zaszła w ciążę, zaczęła interesować się kosmetykami i składem tych kosmetyków. Okazało się, że wcale tak nie jest kolorowo. Um, zaczęła analizować składy i taką świadomą pielęgnację swoją, żeby nie zaszkodzić dziecku, które nosi w sobie. I słuchajcie, ja miałam dokładnie taką samą historię. W momencie, kiedy zaszłam w drugą ciążę, ponieważ kiedy zaszłam w pierwszą ciążę, to jeszcze nie było takie, analizowanie składów nie było tak popularne. Po prostu kupowa- kupowałyśmy kosmetyki, na których był napis mama i uważałyśmy, że wszystko jest okej, a tak nie do końca jest. I od kilku lat to się naprawdę stało bardzo, bardzo popularne i mamy są świadome już teraz tego, co powinny, a czego nie powinny używać, co powinny stosować, jakie składy są bezpieczne. I ta kobieta stworzyła swoją markę, właśnie zainspirowana zdrowymi kosmetykami, takimi, które działają, z fajnymi składami. Tutaj jest herbata matcha, jakby takim wspomagającym składnikiem różnych aktywnych innych składników. Polemika to jest gra słów i chodzi tutaj o to, że założycielka ma dwie córeczki, jedna z nich to Pola, a druga Mika. I co nam dają takie kosmetyki? Co nam dają toniki? Czy one są w ogóle potrzebne? Ja do pewnego momentu myślałam, że nie, że ja nie potrzebuję toników, bo po co? Ale od pewnego momentu y, zaczęłam stosować kremy bezpośrednio na jeszcze wilgotną skórę, y, właśnie zwilżoną tonikiem i zauważyłam, że to daje naprawdę fantastyczne rezultaty y, właśnie w nawodnieniu, w nawilżeniu y, i w tym, że składniki y, aktywne z kremów lepiej się, lepiej się wchłaniają, ten krem się lepiej zachowuje i nawet tutaj jest to um, potwierdzone. Działanie produktu przywraca fizjologiczne P H skóry, działa antyoksydacyjnie, przywraca naturalną równowagę mikrobiomu skóry, koi podrażnienia i zapewnia skórze odpowiednie nawilżenie, a także wspomaga absorpcję kosmetyków pielęgnacyjnych, czyli tonik to jest naprawdę bardzo ważny e, krok. Czuję, że skóra już mi wyschła, więc nawilżę się jeszcze raz tym tonikiem z Clochee, a o nim też Wam trochę chciałam opowiedzieć. I ja się tak właśnie chlustałam tymi tonikami na zmianę w Chorwacji, po to, żeby um, moja skóra nie odwodniła się na tym piekielnym słońcu. A w składzie toniku z Clochee znajdziemy sok z liści aloesu, hydrolat z kwiatów róży damasceńskiej, ekstrakt z zielonej herbaty, ekstrakt z liści miłorzębu japońskiego i on ma zadanie nawilżyć naszą skórę, łagodzić podrażnienia, działa antyoksydacyjnie. W zależności od składów Tak właśnie działają toniki, ale oprócz tego również równoważą pH naszej skóry i to dzięki temu składniki aktywne z dalszej pielęgnacji mają szansę głębiej spenetrować naszą skórę i lepiej zadziałać. I po kąpieli tonikowej czas na kolejną dawkę nawilżenia, nawodnienia i rewitalizacji. Em, mam produkt znowu z marki Skintra Reviver i to jest właśnie serum rewitalizujące. To jest takie wodne serum, bardzo delikatne, bardzo łagodne, ale ono ma za zadanie, widzicie, to są takie kropelki wody. Najlepiej jest wylać sobie na zgięcie dłoni, tak żeby nam się nie wylało między palcami. I znowu wciskam bardzo mocno w twarz. I to jest serum, które będzie działało łagodząco, będzie działało nawilżająco, nawadniająco, ale co przede wszystkim dla mnie jest najważniejsze, będzie przeciwdziałało przebarwieniom, a także będzie rozjaśniało już istniejące przebarwienia. I ja już wcześniej skierowałam swoją pielęgnację właśnie na walkę z przebarwieniami, które pojawiają się u mnie tutaj zazwyczaj pod oczami i zazwyczaj kiedy wracałam z wakacji, no to te przebarwienia były mega widoczne i to były takie dwie wielkie plamy. I uważam, że rzeczywiście to serum przyczyniło się do tego, że wróciłam bez tych plam, ale tak jak powiedziałam, moja walka z przebarwieniami trwa od kilku dobrych miesięcy i podsyłam Wam właśnie takie moje perełki, jeżeli chodzi o, um, o ten problem i uważam, że ten kosmetyk jest naprawdę wart uwagi, bo jak widzicie, mocne słońce, wysoka temperatura i wróciłam bez plam. Więc w ogóle uważam, że te kosmetyki wodne to był strzał w dziesiątkę. To, co zabrałam ze sobą, takie lekkie formuły, nawilżające, nawadniające, to było super decyzją. Czas na zamknięcie pielęgnacji, czyli kremy. Ostatni krok pielęgnacyjny, marka Koi. Znacie z mojego kanału. Ja ten krem uwielbiam. Aktywny krem pod oczy i zdecydowałam, że nie będę szukała czegoś nowego, skoro mam tak dobry, sprawdzony krem i nie będę, wiecie, na siłę czegoś, czegoś zmieniać, co mi się fantastycznie sprawdza. Ten krem ma naprawdę bardzo lekką konsystencję. On jest treściwy i bogaty. On się doskonale sprawdza pod makijaż. On się nie roluje. Wszystkie korektory wyglądają na nim znakomicie. On się sprawdza na dzień, on się sprawdza um, na wieczór, kiedy chcemy zrobić sobie taki, wiecie, kompres łagodzący i taką mm, grubszą warstwą sobie położyć. Zobaczcie, on praktycznie jest już niewidoczny. Bardzo szybko się też wchłania. Um, czyli właśnie jest idealny pod makijaż i ja z niego naprawdę jestem bardzo zadowolona, więc stwierdziłam, że no tak jak powiedziałam, nie będę szukała czegoś na siłę um, i po raz kolejny pokażę Wam znowu markę Koi. Ostatni krok pielęgnacyjny dzisiaj, ale przedostatni kosmetyk, który chciałam Wam pokazać, to jest krem nawilżający do twarzy The Ordinary. Słuchajcie, bardzo podstawowy, bardzo przyjazny krem. Współpracuję ze wszystkimi podkładami, które do tej pory nakładałam. Fajnie siedzi na skórze, fajnie ją nawilża. Mamy tutaj sto mililitrów produktu, czyli jest olbrzymia pojemność za trzydzieści pięć złotych, więc czego chcieć więcej? Ja nałożyłam wcześniej już tyle dobroci, że naprawdę ten ostatni krok em, Nie jest dla mnie tak istotny, bo wiem, że dopieściłam swoją skórę na maksa i tutaj wystarczy mi takie podstawowe właśnie nawilżenie. Ten krem ma dość zwartą konsystencję. Uwaga, od razu muszę powiedzieć, osoby, które mają tłustą skórę, mogą się nie polubić z tym kremem, ponieważ on rzeczywiście ma dość tłustą formułę. Natomiast on się szybko wchłania i pozostawia skórę bardzo, bardzo miękką. Taką naprawdę nawilżoną. Jeżeli czujecie, że potrzebujecie tego nawilżenia, jeżeli um, wilgoć z waszego naskórka szybko wyparowuje, że macie suchą skórę, to jak najbardziej ten krem powinien Wam się sprawdzić. On nie zatyka porów, nic się ze skórą nie dzieje. Tak jak powiedziałam, fajny jest pod makijaż dla osób ze skórą suchą, ewentualnie mieszaną. Ja mam mieszaną w strefie T i on u mnie sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Znajdziemy tutaj aminokwasy, kwas piroglutaminowy, mocznik, który właśnie zmiękcza naszą skórę i kwas hialuronowy. Podstawowe składniki, podstawowy krem, ale jak najbardziej wystarczający. Ostatni produkt, o którym chciałam Wam powiedzieć, to jest krem z filtrem. Nie będę go aplikowała na twarz, ponieważ już jest ta godzina, że nie potrzebuję kremu z filtrem, ale jaki to jest krem, słuchajcie. To jest naprawdę petarda. To jest krem, którego ja zawsze szukałam i mam teraz swoje dwa ulubione. Sensum Mare, o którym Wam opowiadałam, i ten. I te dwa zabrałam ze sobą na wyjazd. Przetestowałam przed wyjazdem, żeby być pewnym, że to jest właśnie ten krem, który chcę zabrać, który nie zapycha, nie bieli, nie obciąża skóry, jest lekki, makijaż się na nim trzyma, nic nie spływa i ten krem po prostu wszystko to ma. A oprócz tego kosztuje sześćdziesiąt złotych, więc nie jest to najwyższa półka cenowa. To jest taki porządny krem z filtrem w rozsądnej cenie. I mamy tutaj mieszankę filtrów chemicznych i filtrów fizycznych. I tym optymistycznym akcentem, jakim jest krem z filtrem, <laughs> który rzeczywiście mi się fantastycznie sprawdził na wyjeździe um, i wróciłam dzięki tym produktom e, ze skórą w dobrej kondycji, bez plam pigmentacyjnych, bez zaskórników. Moja skóra nie jest pozapychana, jest ładnie, świeżo opalona, nie jest przepalona, nie jest przesuszona, więc naprawdę uważam, że ten zestaw to był strzał w dziesiątkę, bardzo dobry wybór. Ja jestem bardzo zadowolona w ogóle z tego zestawu pielęgnacyjnego, z tej konsultacji całej. Pamiętajcie, że macie minus pięćdziesiąt procent na taką konsultację na hasło Ania pięćdziesiąt. To by było tyle z mojej strony. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że makijażowym. Do następnego. Buziaki, kochani. Pa!